Uniwersum Czarnej Róży podbiło serca polskich graczy. Gra Black Rose Wars, pomimo dość wysokiej ceny, aczkolwiek adekwatnej do zawartości tego wielkiego pudła, bardzo często lądowała w waszych kolekcjach. Tak naprawdę BRW odczarowało, przywróciło chwałę i honor wydawnictwu Ludus Magnus Studio po dość nieudanej grze Stworologia. Ta gra, BRW, miała tak naprawdę tylko jedną słabą stronę, mianowicie rozgrywkę dwuosobową, ponieważ było zbyt luźno na planszy. Prawdopodobnie właśnie wtedy powstał pomysł na przygotowanie dwuosobowej wersji Czarnej Róży. Najpierw był to Duel Lex, teraz mamy do czynienia z Duel Void, którego polskim wydawcą jest wydawnictwo Czacha Games i ten właśnie egzemplarz dostałam do recenzji od Czacha Games, za co bardzo serdecznie dziękuję. A teraz, jeżeli jesteście ciekawi, na czym mniej więcej polega rozgrywka, jakie są jej mocne i słabe strony, to zapraszam do oglądania tego materiału. W pudełku, jak zwykle, mamy wszystkie elementy fantastycznie zorganizowane. Każda figurka ma swoje miejsce i każdy rozmiar kart ma swój slot. Co więcej, uwzględniono również miejsce na karty w koszulkach. Czas na poznanie dwóch magów, którzy zetrą się w pojedynku w Loży Czarnej Róży. Alhejzred, uczony odwieczny. To podobno on jest autorem Necronomiconu, czyli księgi o nieumarłych. Po drugiej stronie planszy stanie Alicja. Ale nie dajcie się zwieść niewinnemu wyglądowi. To naprawdę potężny mag, któremu towarzyszy Ksybil. W grze mamy 4 fazy i zaczynamy od fazy Czarnej Róży. Przesuwamy znacznik tury i odczytujemy treść wydarzenia. Jak sami widzicie, cała rozgrywka będzie trwała 4 tury. W drugiej fazie, fazie studiów, dobieracie dwie karty ze swojej talii oraz dwie karty z biblioteki. Następnie programujecie, w jakiej kolejności będziecie rzucać swoje czary, ponieważ będziecie je odpalać kolejno, zaczynając od slotu numer 1. No wyjątkiem jest tu slot na szybki czar. Może on być odpalany w dowolnym momencie tury gracza. I teraz ważna rzecz. Karty czarów są dwustronne, więc tak musicie układać karty, aby po odkryciu czar wybrany przez Was był wskazany na górze. Technika odkrywania może być tu dowolna. Chyba nie trzeba Wam mówić, że to niezbyt uczciwe, kiedy po odkryciu karty powiecie coś w stylu: ojej, chciałam drugą stroną. No wiecie, Trzeba brać na klatę swoje błędy. Trzecia faza to faza akcji. To tak naprawdę główna część każdej rundy. Gracze naprzemiennie będą wykonywali akcje aż do spasowania obu stron. I tutaj macie do wyboru przede wszystkim wykonanie akcji fizycznej, wyczerpując znacznik, oraz odpalenie czarów na kartach. Gdy już obaj gracze spasują, odpalana jest faza ewokacji. No chyba że nie ma żadnych dagonów na planszy lub każdy z nich jest wyczerpany. Wtedy automatycznie przechodzicie do czwartej fazy, fazy porządkowania, gdzie przede wszystkim sprawdzacie, czy nie udało się odbudować jakiejś komnaty. Po fazie porządkowania ponownie wracacie do fazy czarnej róży i po kolei wykonujecie te wszystkie kroki. I tak 4 razy. Po czwartym razie kończy się gra i liczycie punkty końcowe. No i oczywiście sprawdzacie, kto wygrał. Czy któryś z graczy, czy może czarna róża. Myślę, że jest to doskonały moment, żeby przejść do podsumowania i powiedzieć Wam, jakie są w moich oczach minusy i plusy, jeśli chodzi o ten tytuł. Zaczynam od minusów. Pierwsza rzecz, o której warto wspomnieć, a która moim zdaniem jest błędem edycyjnym, to są tutaj na kartach sformułowania, które są pogrubione. Jeśli chodzi o mnie, to mnie to bardzo skonfundowało, bo byłam przekonana, że to są słowa klucze. Natomiast tu okazało się, że to są słowa, na które po prostu trzeba zwrócić uwagę, jeśli chodzi o kontekst całej akcji. Nie znalazłam poszczególnych słów właśnie w instrukcji, dlatego poczułam się skonfundowana i interpretacja poszczególnych akcji sprawiała mi przez to dużo większą trudność niż zwykle. Kolejna rzecz, o której musicie wiedzieć przed przystąpieniem do rozgrywki w Black Rose Wars Duel Void, no to jest to, że część kart niestety nie jest kompatybilna z Voidem, tylko z dużymi różami. Dlatego tutaj zdecydowanie brakuje mi jakiegoś indeksu, gdzie byśmy już na wjazd mogli odrzucić te karty czarów, które totalnie nie znajdują tutaj zastosowania. Na niektórych kartach mamy na przykład działanie na demony, albo na fazę księżyca, albo na wybór naszych zadań. To wszystko niestety nie jest możliwe w Voidzie i dlatego już na wjazd musicie po prostu zredukować talię biblioteki czarów o te karty, które właśnie wspominają te wszystkie elementy, o których wspomniałam. Kolejna rzecz, która moim zdaniem jest minusem i zdecydowanie wpływa na regrywalność tego tytułu, jest to, że w pudełku znajdziecie tylko jedną kartę wydarzeń i dwie karty zadań. One oczywiście są dwustronne, natomiast tych możliwości i kombinacji jest zbyt mało na to, żeby ta gra non-stop wracała Wam na stół bez takiego wrażenia powtarzalności rozgrywki.
Jeżeli udało Wam się zdobyć promkę, która daje właśnie jeszcze jedną kartę wydarzeń, no to zdecydowanie będzie Wam się lepiej grało i ta regrywalność troszeczkę wzrośnie. Natomiast w chwili, kiedy będziecie mieć tylko do czynienia właśnie z tym, co jest zawarte standardowo w pudełku, no to tak jak mówię, ta regrywalność jest na takim bardzo umiarkowanym poziomie. No i chyba taka najważniejsza rzecz, która podsumowuje moje wszystkie minusy, jest to, że nie zabierajcie się do rozgrywki, dopóki nie zapoznacie się z erratą. Tak, errata jest już obecna, wydawnictwo Ludus Magnus Studio umieściło ją na swojej stronie w języku angielskim na BGG, możecie też ją znaleźć. W tej chwili właśnie ją pokazuję Wam na ekranie i macie tam informację, jak interpretować poszczególne elementy, karty, tudzież komnatę, bo okazuje się, że jednak i ta gra zawiera błędy. Dobra, było narzekanie, czas na zachwyty. Zacznijmy od tego, że ta gra wygląda niesamowicie. Zresztą jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jednak to, co wypuszcza od siebie Ludus Magnus Studio, czyli całą zawartość, insert, to wszystko jest naprawdę dopracowane, począwszy od projektu okładki, która naprawdę przyciąga wzrok, przez wszystkie elementy, które z przyjemnością się i ogląda, i obcuje z nimi. Mamy tu naprawdę bardzo fajnej jakości karty, przepięknie, szczegółowo wykonane figurki, no i całość prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Kolejna rzecz, która mi się podoba właśnie w duelu, to to, że ona jest niesamowicie szybka do setupu i niesamowicie szybka, jeśli chodzi o samą rozgrywkę. To są niesamowite zalety w chwili, kiedy nie mamy za dużo czasu na to, żeby poświęcić na grę, a jednocześnie chcemy poczuć trochę emocji, trochę przeciągania liny, trochę tutaj negatywnej interakcji, no to jest to świetny tytuł, żeby bardzo szybko położyć na stół, szybko rozegrać sobie partyjkę, może nawet dwie, no i skończyć, ponieważ całość rozgrywki, jeżeli już jesteście obeznani, że tak powiem, z zasadami, no to nie powinna Wam zabrać więcej niż godzinę, czyli to jest taki naprawdę bardzo fajny czas na to, żeby sobie wieczorem siąść, otworzyć pudełko i rozegrać fajną partyjkę. To wszystko, co mi się podobało w Wielkiej Róży, również tutaj znajdziemy, czyli mamy pojedynek magów, mamy rzucanie czarów, mamy przyzywanie różnych potworków. W tym przypadku, jeśli chodzi o Voida, mamy tutaj dagony, które pojawią się, które również są fantastycznie wykonane i mają troszeczkę inne umiejki niż w Lexie. No i przede wszystkim mamy tutaj to samo, co mieliśmy w Dużej Róży, czyli rywalizację z samą Czarną Różą. Czyli oprócz tego, że musimy zwracać uwagę na to, jak konfrontacyjnie podchodzić do tego pojedynku, to jednocześnie musimy zwracać uwagę na to, co się dzieje w loży, jeśli chodzi o Czarną Różę. Więc bardzo często będzie tak, że pomimo tego, że będziecie nawzajem się tutaj zabijali i rzucali czarami, no to ostatecznie wygra Czarna Róża.
Tak bywa, nie przeszkadza mi to zupełnie, ponieważ to jest właśnie taki dodatkowy smaczek, który jeszcze bardziej sprawia, że podoba mi się ten tytuł, ta cała linia tak naprawdę. A jeśli chodzi dokładnie o Voida, no to bardzo mi się podoba tutaj nowy układ loży. Te wszystkie kafelki, które są rozłożone w taki bardziej rozciągliwy sposób, wydają mi się lepszym rozwiązaniem niż w Lexie, ponieważ musimy tutaj jednak dużo bardziej kombinować, jak się dostać z jednego krańca na drugi, jak tu rzucić czar, który będzie miał odpowiedni zasięg, więc to wszystko ma naprawdę bardzo duże znaczenie. Bardzo mi się podoba ten układ, bardzo fajnie, że to znowu jest modularna plansza i bardzo fajnie, że Czarna Róża, komnata Czarnej Róży jest nadal na środku, więc musimy tutaj jakoś fajnie przemyśleć naszą strategię, w którym momencie dostać się właśnie do środka, które komnaty odbudowywać. To wszystko naprawdę jest bardzo fajnie tutaj rozwiązane. Podsumowując, zdaję sobie sprawę, że ta gra ma swoje bolączki, że gra ma słabe punkty, że pewne rzeczy będą Was irytować. Natomiast nadal uważam, że jest to bardzo przyjemny tytuł, który warto poznać. Moim zdaniem jednak on jest bardziej skierowany do graczy, którzy już znają linię Czarnej Róży, ponieważ tak jak mówię, wiele sformułowań, wiele tutaj działań poszczególnych kart czarów jednak nie jest taka oczywista i trzeba jednak znać działanie właśnie tej dużej Czarnej Róży, że trzeba znać te wszystkie erraty, które się ukazywały do poszczególnych pudełek. No nie będzie to takie łatwe i tym bardziej uważam, że jeśli chodzi o taki gateway do świata Czarnej Róży, no to zdecydowanie bym wybrała Lexa. Natomiast Void jest tutaj bardzo fajnym rozszerzeniem, który daje dodatkowe urozmaicenie, jeśli chodzi o całą linię Czarnej Róży. Więc jeżeli szukacie urozmaicenia, no to zdecydowanie warto się zainteresować Voidem. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o subach, o kciukach, o lajkach oraz o komentarzach. No i oczywiście serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście zostali naszymi patronami. A na razie to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę www.planszowenewsy.pl. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.